Cześć. Dzisiaj opowiem Wam, jak przełożyłem silnik z LTZ do T25. Do takiej przekładki będziecie potrzebować silnika z LTZ D144, dodatkową obudowę koła zamachowego z T25 oraz jakiegoś T25. Taki silnik najlepiej jest sobie wcześniej przygotować. Ja go miałem położonego na oponie, przez co mogłem się zająć wcześniej takimi rzeczami jak na przykład przebudowa całego tutaj napędu pompy, bo to już się całkowicie praktycznie rozleciało. Tutaj rozebrałem całkowicie kolektor dolotowy i wylotowy. Rozebrałem go i odmalowałem, przełożyłem wszystkie uszczelki, poprawiłem. Tutaj troszeczkę musiałem z odstojnikiem i z filtrem paliwa popracować. Wymieniłem filtry, wymieniłem odstojnik na nowy. Pompy tutaj sprężarki całkowicie nie ruszałem. Tutaj dołu jeszcze też nie ruszałem. Od strony bloku ściągnąłem oryginalne koło, obudowę koła zamachowego. Będzie też trzeba wykręcić kilka szpilek, gdyż są za krótkie. Ja wykręciłem stąd, stąd i stąd, a tutaj te dwie. Zostawiam tylko kołki i raz, dwa, trzy, cztery, pięć tych górnych. Oczywiście jeszcze do przymiarek i do zakładania musicie odgiąć tutaj miskę olejową, bo akurat tutaj będzie, to trzeba będzie albo właśnie zostawić odgięte i uszczelnić, ewentualnie przyspawać kątownik 30 mm i powinno się to ładnie zgrać z nową obudową w T25, gdyż w T25 ta obudowa jest troszeczkę dłuższa na dole. Obudowę z T25A przygotowałem w taki sposób, że zaspawałem tutaj jeden otwór na szpilkę, gdyż tego nie będziemy montować, w ogóle nie pasuje, tutaj mniej więcej idzie poziom miski. Trzeba przygotować wałek grubości tam około 40 kilku milimetrów, szerokości 120 kilku milimetrów, zaspawać to ładnie i powiercić dziury na te kołki na kołek. Kołek wchodzi tutaj, ja go ładnie zaślepiłem, on nie jest przelotowy i tutaj ten otwór nie będzie z niczym powiązany, jest zaślepiony i tutaj te dwa otwory zostawiam na śruby.
Z drugiej strony wygląda to tak. Tutaj jeden zaślepiony, na to nie patrzymy, to zostawiamy. Później jest tak, ten otwór tutaj trzeba przenieść. Tutaj można delikatnie poszerzyć, żeby zmieścił się łeb śruby. Tutaj mamy kolejne dwa otwory. Najlepiej zrobić je właśnie z takim pogłębieniem, no, żeby się zmieściła łeb śruby, która wygląda o tak. Przy zakładaniu okazało się, że jeszcze ta pierwsza w rogu też jest do zmiany na śrubę. A po złożeniu wygląda to mniej więcej tak. Tutaj użyłem tych starych blaszek i starych nakrętek na górze. Tutaj nowe śruby, troszeczkę dłuższe trzeba było założyć. Tutaj śruby idealnie się pokryły, tam w środku są jeszcze podkładki sprężynujące, także nic tutaj się nie powinno odkręcać. Tutaj też gniazdo ładnie, ładnie weszło na wał. Wszystko powinno być w porządku. Przy kole zębatym okazało się, że wszystkie otwory są za małe. Śruby muszą być z LTZ, ale koło jest T25. Koło 125 ma troszeczkę mniejszy otwór. Przez to po prostu nie pasuje. Tak samo tutaj ta blaszka z tym otworem, ona też musi być, też w niej trzeba poprawić wszystkie otwory. Kolejny dzień składania ciągnika na nowym silniku. Wczoraj udało się go złożyć i skręcić. Sprzęgło nowe, wszystko wcisnąłem. Dzisiaj spawamy ramę. Tutaj wałek, ten wałek w środku ma tutaj 60 cm. Powinien być troszeczkę jednak dłuższy. Podejrzewam, że 70 cm byłoby po prostu lepsze, bo by wystarczyło było troszeczkę z tej strony więcej tego wałka, bo tu mam wspawane 20 cm w środku. Tu jest wszystko w porządku, poziom w miarę jeszcze będę ustawiał. Okazuje się, że wszystko z przodu silnika jest bardzo blisko siebie. Tutaj praktycznie nie ma miejsca. Tutaj na dole tę rureczkę musiałem odkręcić, bo nie pozwalała się, nie pozwalała, żeby się oparł zbiornik paliwa. Dzisiaj udało się złożyć tak. Złożyliśmy silnik. Tutaj wszystko ładnie zespawane. Zrobione nowe łapy.
I także zaczęliśmy zakładać wspomaganie. Od ostatniej nagrywki o ciągniku minął rok. Wszystko już złożyłem. Najwięcej problemów było nie z przełożeniem silnika, a z dołożeniem wspomagania do ciągnika. Dużo jest modyfikacji z pompą, które no, ciężko jest samemu wykonać, przez to właśnie dużo mi się to przeciągnęło. Z silnikiem, jakie mi tu jeszcze rzeczy wyszły, to okazało się, że tak, nowe odstojniki z Belarusa do niczego się nie nadają. Najlepiej założyć stary z T25 oryginalny i wtedy wszystko działa bezproblemowo, tylko sitko coś w środku wymienić, wszystko jest w porządku wtedy. Tutaj mówiłem, żeby wspawać taki wałek w to miejsce, które tutaj zostaje. Niestety wałek był z innego materiału i pękało na spawie. Przez to ciekł olej delikatnie. Strasznie mnie to irytowało i stwierdziłem, że dołożę taką blaszkę. Ta blaszka rozwiązała problem, ale dosyć ciężko było to uszczelnić, przez to jest tyle silikonu. Największym problemem była właśnie tutaj ta pompa wspomagania. Tutaj oryginalnie jest pompa 55 NSZ lewa z dławikiem i dławik rozdzielacz właśnie działa w ten sposób, że część przepływu daje na pompę wspomagania, a część tak jakby z powrotem wraca do zbiornika. Bo to jest wszystko na płynie hydraulicznym, czy tam superolu, jak to, co kto ma tam zalane. Ale tutaj nie ma takiej możliwości, bo gdy się tak zrobi, to po prostu olej praktycznie zagotujemy. W tym momencie dorobiłem coś takiego. To jest taka przejściówka. W środku jest specjalny wałek dorobiony, utwardzany, który przekazuje napęd na zwykłą pompę. To jest dziesiątka oryginalna z T25. I to napędza normalnie zbiorniczek płynu wspomagania jest tutaj u góry i napędza wspomaganie poprzeczne. Poprzeczne jest troszeczkę lepsze od wzdłużnego. Tutaj wszystko działa. Te kable troszeczkę głupio wyglądają. Są poprowadzone w taki sposób. Tu jest orbitrol i tutaj normalnie stara kolumna, tylko z wymienionym środkiem. Z tym był największy problem i ciężko to jest wykonać, ale tak to wszystko raczej tutaj w porządku się zamknęło.
Z takich ciekawszych rzeczy, które jeszcze będziecie musieli wykonać po przeróbce, jest przedłużenie maski. Najlepiej kupić drugą maskę gdzieś na złomie i obciąć takie 30 cm sobie do tego, może nawet więcej, i dospawać, domalować. Tak samo przedłużenie wszystkich cięgieł od gazu, przedłużenie i przerobienie delikatnie pod kątem tej dźwigni od rozprężnika. Oczywiście przerobienie całej elektryki, przedłużenie kabli od świateł. Można sobie dorobić jeszcze powietrze tutaj. Ja miałem powietrze zamontowane w taki sposób, więc tak praktycznie tylko przedłużamy kabel, który idzie pod maską i nic tutaj więcej do roboty nie ma. Z takich ciekawszych przeróbek, które jeszcze robiłem przy okazji wymiany silnika, to dołożenie trzech dźwigni, przerobienie całej hydrauliki na nowy rozdzielacz, i tak samo wyprowadzenie sobie miejsca na drugi siłownik, a także dorobienie haków CBM, wzmocnienie tutaj cięgieł, ramion podnośnika raczej, zrobienie tutaj z C385 odciągów, czy tam 360. Tam jest taka belka do haka samochodowego zrobiona i odciągi są osadzone na tym przez takie przedłużki. Tutaj normalny kupny zaczep, ale jest tak jakby tutaj jest pogrubiony, jest blacha dwunastka przyspawana od dołu, bo zwykły się wygina. Warto go sobie tutaj nawet grubszą można blachę dać wtedy nawet do 4, 5, 6 ton spokojnie na haku można, na tym kupnym można. Gdybyście byli zainteresowani, żeby wytłumaczyć Wam, jak zrobiłem jakąś przeróbkę jeszcze w tym ciągniku, możecie napisać w komentarzach, postaram się coś jeszcze o tym nagrać.